Nie żyje Wojciech Łazarek, kapitalny trener, selekcjoner reprezentacji Polski. Kilka dzisiaj słów na temat tego właśnie selekcjonera. Być może młoda tak naprawdę widownia go nie pamięta, no ja też go tak dużo nie pamiętam. Natomiast no, warto wspomnieć tak naprawdę tego selekcjonera, tego trenera, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grze w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, nie żyje Wojciech Łazarek, a więc tutaj selekcjoner reprezentacji Polski, który zmarł 13 grudnia 2023 roku. No to jest to na Wikipedii, tak? No bo Wikipedia świetnie to po prostu oddaje tutaj, jakie miał osiągi, to też trochę źle brzmi, tak? No osiągi to może mieć samochód, ale jakie miał osiągnięcia, jeśli chodzi o jego po prostu karierę tutaj seniorską, też karierę trenerską, tak? No przedstawię tutaj kilka informacji, ale też dopowiem od siebie praktycznie te informacje. Mamy tak, Wojciech Łazarek urodzony 4 października 1937 roku, czyli jeszcze przed wybuchem II wojny światowej, tak jak wybuchła II wojna światowa, to miał 2 lata, i zmarł 13 grudnia 2023 roku w Gdańsku. Polski piłkarz i trener, piłkarski selekcjoner reprezentacji Polski w latach 86 do 89. Z wykształcenia był technikiem, mechanikiem, jako piłkarz występował na pozycji napastnika, wychowanek Metalowca Łódź, następnie grał w Starcie Łódź, ŁKS Łódź oraz Lechii Gdańsk. Po zakończeniu kariery piłkarskiej podjął pracę jako trener, zaczynał jako asystent trenera reprezentacji juniorów Łodzi, następnie pracował jako szkoleniowiec reprezentacji juniorów Wybrzeża, MRKS Gdańsk, Lechii Gdańsk, Olimpii Elbląg, Bałtyku Gdynia, Zawiszy Bydgoszcz, tak z którą awansował do pierwszej ligi, Lecha Poznań od 80 do 84 roku, Mistrzostwo Polskie 83, 84 roku, Puchar Polski 82, 84. No tutaj muszę powiedzieć, że ja mieszkam w Poznaniu i rzeczywiście Wojciech Łazarek bardzo miło tutaj jest wspominany, jeśli chodzi o kibiców Kolejorza, jeśli chodzi o kibiców Lecha Poznań. Zresztą wielu po prostu, tak, mieszkańców tutaj Wielkopolski czy Poznania miło wspomina Wojciecha Łazarka, tak, bo rzeczywiście jak on prowadził Lecha Poznań, no ten Lech odnosił sukcesy. No nie tylko tak, ale jakby w tym czasie, kiedy prowadził, no to sporo było tych sukcesów. Ponownie Lechii Gdańsk oraz krótko drużyny drugiej ligi szwedzkiej Trelleborgs w 1986 roku. W latach 70. odbył wiele zagranicznych staży trenerskich, m.in. w Hercie, w Hamburgu, Dynamie Kijów, PSV Eindhoven. I to było zaskoczenie, tak? Nawet dzisiaj niektórzy trenerzy młodego pokolenia nie odbywają takich staży zagranicznych, a jeżeli na przykład mają, to na przykład staż w jednym klubie zagranicznym. Często jest tak na przykład, że piłkarz po zakończeniu swojej kariery robi papiery, brzydko mówiąc, na trenera, ale w czasie swojej kariery piłkarskiej piłkarz występował na przykład w Bundeslidze i jeśli chodzi o staż, to na przykład idzie na staż do klubu, w którym wcześniej występował. Tym razem wraca do tego klubu w roli praktycznie tutaj no, stażysty, tak? No więc tak, a on nie występował w tych klubach zagranicznych, a mimo tego miał te właśnie staże, co jednak po prostu no, wzbogacało jego doświadczenia, tak? W latach 70. potem też miał po prostu te sukcesy. W sierpniu 1986 roku wygrał konkurs na stanowisko selekcjonera reprezentacji Polski. Zobaczcie, jak to brzmi, tak? Wygrał konkurs na stanowisko selekcjonera reprezentacji Polski. Kadrę narodową prowadził od 25 sierpnia 1986 roku do 15 czerwca 1989 roku. Odszedł po przegranym meczu z reprezentacją Anglii w eliminacjach Mistrzostw Świata 1990 roku. Ale zobaczcie sobie właśnie, tak to powiedziałem, jak to brzmi. Wygrał konkurs na stanowisko selekcjonera reprezentacji Polski. Dzisiaj jak mamy reprezentację Polski, mamy selekcjonera, to kto go wybiera? No mówi się, że PZPN, zarząd i tak dalej. No guzik, prawda, wybiera go po prostu jednoosobowo prezes PZPN-u. Natomiast zarząd w większości przypadków przyklepuje po prostu kandydaturę, tak, którą po prostu wyłonił, którą wybrał prezes PZPN-u, tak? Natomiast no, w tamtych czasach był konkurs, a więc najlepszy rzeczywiście stał się selekcjonerem. No wiadomo, to zupełnie inne czasy, dzisiaj też są zupełnie inne czasy, no ale dzisiaj na pewno każdy z nas sobie by życzył, że jak mamy na przykład tą reprezentację Polski, to rzeczywiście, no może wygrał konkurs, to troszeczkę no, źle brzmi, tak, no bo to nie jest jakby konkurs w szkole jakiś plastyczny, że zostaną nadesłane po prostu prace artystyczne i komisja wybierze najładniejszy obrazek, czy jakąś rzeźbę, czy coś innego, tak? No ale no fajnie by było, gdyby na przykład dzisiaj wybór selekcjonera nie tylko był decyzją tutaj prezesa PZPN-u, ale też na przykład wiadomo, prezes PZPN-u musi mieć pewnie decydujący tutaj głos czy wpływ, no bo na końcu on po prostu ponosi za to odpowiedzialność, ale na przykład wpływ też jakiś po prostu byłych selekcjonerów, tak jak głos na przykład, którzy po prostu mogą optować za tą kandydaturą, czy też inną, tak? A więc no, szersze pojęcie niż tylko jedna osoba, niż tylko prezes. Teraz tak, po zakończeniu pracy w reprezentacji Polski trenował drużyny polskie i zagraniczne, izraelski Hapoel Kefar Sawa w 90 roku, ŁKS Łódź, egipski Al-Masry Port Said w 92 roku, saudyjski Etifak 93 do 94, Aluminium Konin w 95 roku, znowu izraelski Hapoel, Wisłę Kraków, Widzew Łódź, Śląsk Wrocław, Jagiellonię Białystok. W latach 2002-2004 prowadził reprezentację Sudanu. Od 19 października 2005 roku do 3 lipca 2006 roku był trenerem i dyrektorem sportowym klubu Warpol Narew Ostrołęka. Od 8 kwietnia do czerwca 2008 roku był trenerem Steinpol Ilanki Rzepin. Ja muszę powiedzieć, że to mi bardzo imponuje, tak, jeśli chodzi o karierę Wojciecha Łazarka, że on się nie bał wyzwań, nie bał się tego, że prowadził właśnie tutaj reprezentację Sudanu, a potem po prostu prowadzi drużynę na przykład z niższej klasy rozgrywkowej. Czy na przykład prowadzi tutaj Hapoel izraelski, a potem wraca, tak, czy na przykład saudyjski klub, gdzie zarabia potężne pieniądze, a potem wraca do Polski, prowadzi Aluminium Konin, tak? I tak powinno być rzeczywiście po prostu, tak? Jak masz ten warsztat trenerski, to nie ma znaczenia, czy prowadzisz drużynę po prostu tutaj z niższej klasy rozgrywkowej, czy reprezentację. No chociaż tutaj mogą być różne głosy, tak, no bo ktoś powie, no ale reprezentacja Sudanu to wcale tam nie jest wyżej, nie stoi wyżej po prostu poziomem niż na przykład Ekstraklasa i tak dalej, czy jakiś klub. Nie o to chodzi, żeby się licytować, tak? Tylko tak na przykład, nie wiem, Adam Nawałka, tak? Adam Nawałka po zakończeniu przygody z reprezentacją Polski chwilę poprowadził Lecha Poznań, nieudana przygoda, no i się nie musi przemęczać po prostu, bo wiadomo, bardzo dobre zarobki, jak był selekcjonerem, pieniądze po prostu ma do końca życia, prawdopodobnie, no nie zaglądałem mu w portfel, tak, a czemu na przykład nie wykorzystuje swojego warsztatu trenerskiego, nie prowadzi kolejne drużyny z tej czy innej po prostu klasy rozgrywkowej w Polsce, czy też za granicą, tak? A po co mu się stresować, po co mu się martwić, tak? A tak może sobie spokojnie odpocząć. Teraz się pojawiły informacje, że może prawdopodobnie zostanie trenerem Wisły Kraków, no ale zobaczmy sobie też, jaki jest rozbrat tak długi. No i mamy tutaj właśnie sytuację, no ktoś może też powiedzieć, że kiedyś też nie były takie duże pieniądze jak teraz w tej piłce, tak, no bo jeżeli tam dzisiaj selekcjoner zarobi kilka milionów w ciągu roku, 2 czy 3 miliony, no to są gigantyczne pieniądze. Więc tak to właśnie wyglądało. Widzimy tutaj też karierę juniorską, pozycja prawy łącznik, tak, wzrost 177 cm, kariera seniorska, tak, Start Łódź, ŁKS Łódź, Start Łódź i Lechia Gdańsk. Zawisza Bydgoszcz, awans do Ekstraklasy w 79 roku. Tak, największe sukcesy po prostu, jeśli chodzi o tytuły, to miał z Lechem Poznań, bo Mistrzostwa Polski w 83, 84 roku, Puchar Polski w 82, 84 roku, trener roku według plebiscytu piłki nożnej w 83, 84 roku. Jego syn Grzegorz też był piłkarzem, tak? Zresztą po prostu biografię tego piłkarza Grzegorza Łazarka przedstawiałem na moim kanale, zapraszam do obejrzenia tego filmu, który zmarł w 2018 roku, także no wielki szacunek tutaj oczywiście dla no zarówno Grzegorza Łazarka, ale też po prostu, no bo w tym mówimy o tym filmie, po prostu sobie w tym filmie, trzeba więc Wojciechu Łazarku, który zmarł, ale rzeczywiście no gigantyczny dorobek tutaj trenerski, jeśli chodzi o prowadzone drużyny, na miarę tamtych czasów, pamiętajmy, tak, no bo dzisiaj pewnie wszyscy odnoszą tak, karierę do Pepa Guardioli i takich faktycznie tutaj trenerów, tak, czy Jurgena Kloppa i tak dalej. Na miarę tamtych czasów, pamiętajmy czasy po prostu polskie, komunistyczne, siermiężne, tak, niektórzy dzisiaj trenerzy współcześni po prostu nie znają języków zagranicznych, przepraszam, języków obcych, tak, no nie zagranicznych, a nie wyjeżdżają na zagraniczne po prostu wyjazdy, wolą na przykład prowadzić drużyny w Polsce, a tutaj rzeczywiście Wojciech Łazarek no różne drużyny prowadził. No niektórzy mówili, że był po prostu gigantyczną kopalnią anegdot, takie właśnie tutaj ciekawostek, anegdot z kulis, jeśli chodzi o szatnię. No prowadzą tyle drużyn i w Polsce, i za granicą niewątpliwie tych anegdot miał po prostu sporo. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. No i tutaj naprawdę wielkie ukłony, jeśli chodzi o Wojciecha Łazarka i no szkoda, że po prostu odszedł od nas, zabrakło go wśród nas, bo gigantyczne po prostu tutaj miał doświadczenie. Tak, no już był na emeryturze, no nie mówię, że miałby dzisiaj prowadzić reprezentację Polski, bo to są zupełnie inne czasy, ale w tamtych czasach rzeczywiście sporo tych drużyn po prostu prowadził z większym, mniejszym sukcesem. Tak tu widzieliśmy, największe sukcesy święcił z Lechem Poznań w latach 80., dokładnie na początku lat 80. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.